Hej! W dzisiejszym materiale pokażemy statystyki czołgów dodanych w aktualizacji 10.3. Pierwszym czołgiem jest Forest Witch. Czołg ten będzie do zdobycia w wydarzeniu halloweenowym. Posiada magazynek na 4 pociski typu włoskiego. Posiada również mechanikę zapasowej gąsienicy. Kolejnym czołgiem jest KPZ-68. Jest to czołg średni ósmego poziomu. Jego działo zadaje 380 uszkodzeń na strzał i przeładowuje prawie 14 sekund. Jego koszt jest ustawiony na 7300 zł. Trzecim czołgiem jest Senlak. Kolejny ósmy tier premium. Jest on czołgiem lekkim z dosyć dobrym DPM jak na takie działo. Czas na czołgi z sezonu drugiego. Pokażemy Wam statystyki bazowe i po maksymalnym ulepszeniu. Pierwszym czołgiem jest Bazylisk, czyli siódmy tier. Kolejnym czołgiem jest Nebulon, czyli ósmy tier. Ostatnim czołgiem na dziewiątym poziomie jest Glacier. To wszystko na dziś. Zapraszamy na serwer Discord i widzimy się w kolejnych materiałach.